Nawet nie spodziewałem się, że tutaj, w miejscu, gdzie nie ma zwierząt, nie ma pól uprawnych, nie ma obornika, ani nie ma nawet ludzi, jest tyle komarów i innych bzykających stworzonek. No ale dlatego, że one są, to postanowiłem was zabrać na krótki spacer, ale sam jednocześnie przyjść do miejsca, w którym nie byłem wieki. Tu się zastanawiam, dlaczego jest tak zielono, ale to za chwilę tutaj, o, na tym fragmencie zielonej łączki, za chwilę coś posadzimy. Bo jest ładnie. I nic nie rośnie, o dziwo. Ale idę z wami w Olszyny. Tutaj pewnie tych komarzysków będzie jeszcze więcej. Ale zobaczymy, bo tutaj kiedyś był strumyk. Pierw tutaj był taki dołek, ale już go widzę, że nie ma. Zresztą w ogóle kiedyś tutaj było 20 czy 30 lat temu, to tu było bardzo mokro. A teraz można przejść suchą stopą na początku maja. No co pokazuje, że stan wody w naszym kraju, w centralnej Polsce, jest bardzo niski. Ale proszę bardzo, tu jest jakoś o dziwo tak oczyszczone z tych jeżyn. Natomiast każdy krok to masa komarów, które zaraz mnie pewnie zjedzą. Natomiast ten ciek wodny tutaj jest i wygląda on całkiem ładnie. Zobaczcie. Jesteście ja i wy widzicie. Prawda, że pięknie? I tutaj właśnie nad tym ciekiem, no może nie nad samym, tylko dosłownie 20 metrów stąd, robimy to pole warzywne. Więc w razie czego latem będzie można wziąć koneweczkę i przynieść wodę, jeśli nie wyschnie. Pamiętajmy o tym, że jest dopiero początek maja, a mnie te komary chcą zjeść. Natomiast tutaj też widać, na tej wysepce małej, że chodzą tutaj też jakieś kaczki chyba, a więc to by świadczyło o tym, że jest tutaj dość czysto i żyją sobie różne żyjątka. Natomiast straszne są te komary, więc długo tutaj z wami nie pobędę. Będę musiał wyjść na słońce. Tam być może one nie będą tak ochoczo się mną karmić, bo co prawda troszkę mnie przybyło przez ostatnie lata, a zwłaszcza zimą, no ale chyba skutecznie by mnie szybko zjadły.
Więc tutaj na tej łączce ja chętnie posieję coś dla sprawdzenia. Dlaczego to jest tak ładnie wykoszone, tego nie wiem, ale wygląda to rewelacyjnie, bo jak widzicie tutaj są już ogromne, no ogromne, no metrowe, ponadmetrowe, w tym roku pewnie około 1,50 m, samosiejki, dziczki, olchy. No ale taki tu mamy klimat podmokły, może i dobrze, bo przynajmniej coś będzie rosło. Idziecie ze mną kawałek i widzicie, że już w tym miejscu jest właśnie pierwsza wysepka, którą zrobiłem. No i tutaj będzie coś siane. Proszę bardzo. No ja się biorę do pracy, bo tu tego pola jest jeszcze kawałek nieuprawionego. A ja mam nadzieję, że na początku maja trzeba siać, żeby coś wyrosło. No i liczyć później na dobrą pogodę, że wyrośnie i że nic tutaj też nie zje, na przykład jakieś dzikie zwierzątka, które będą miały ochotę sobie przyjść, bo dziki tutaj na tym polu również grasują. Więc pamiętajcie o tym, że prowadzę wydawnictwo autorskie. Jeśli chcecie wydać swoją książkę, to zaglądajcie tam, tam wszystkie kontakty do mnie. Wydając u mnie książkę, która trafi do ogólnopolskiej dystrybucji, bo będzie we wszystkich największych księgarniach internetowych, zarówno w formie książki drukowanej, jak i e-booka, no to również wspomagacie realizację mojego marzenia, czyli stworzenia miejsca na wsi, gdzie nie tylko będzie rosła zdrowa żywność, ale będzie można przyjechać, odpocząć, poczytać książkę, zrelaksować się, oderwać się od szumu wielkiego miasta, albo napisać swoją książkę i wydać w wydawnictwie autorskim albo w innym wydawnictwie. Subskrybujcie kanał na YouTubie u Stęposzczaka, mówcie o tym kanale innym, a także na TikToku Podążaj za marzeniami. Mam nadzieję, że jak na jednej platformie wymieniam nazwę innej platformy, to nie są bardzo cięte zasięgi, chociaż znając życie, pewnie są. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu. Tworzymy piękny, dziki ogród, ale zobaczcie, zobaczcie, jak tu jest pięknie, jak tu jest cudownie. I posłuchajcie.